Ciao! Dziś będzie o tych najkrótszych słówkach, tych chochlikach, które sprawiają nam trochę trudności. To włoskie przyimki. Okazuje się, że aby poprawnie używać włoskich czasowników, potrzebujesz właśnie przyimków. Z tej przyczyny poświęciłam aż pięć lekcji przyimkom w moim wideokursie Włoski Start. A z tego filmu dowiesz się, jak łączyć włoskie czasowniki z przyimkami. Dziś omówimy kilka takich w miarę podstawowych i zobaczymy, jak właśnie łączą się te czasowniki z przyimkami. Zaczniemy od dwóch. Zaczniemy od czasownika cominciare, czyli zaczynać, i czasownika finire, czyli kończyć. Oba te czasowniki łączą się z przyimkami, ale dwoma różnymi. Powiemy cominciare a fare qualcosa, zaczynać coś robić. Zobaczcie, że jeśli chcemy po czasowniku cominciare, zaczynać, użyć czasownika, drugiego czasownika w bezokoliczniku, potrzebujemy przyimka a. Cominciare a fare qualcosa. Cominciare a lavorare. Zaczynać pracować. Zobaczcie, że po polsku tego przyimka nie ma. Więc gdy po tym czasowniku chcecie postawić drugi czasownik, potrzebujemy przyimka a. Jak w przykładzie comincio a capire l'italiano. Zaczynam rozumieć włoski. Jeśli natomiast zaczynacie coś, czyli tam się pojawi rzeczownik, to nie potrzebujecie już przyimka. Powiemy comincio un corso d'italiano. Zaczynam kurs włoskiego. Więc ten przyimek a potrzebujemy wtedy, gdy później stanie nam czasownik w bezokoliczniku. Synonimem do czasownika cominciare jest iniziare. On również łączy się z a. Iniziare a fare qualcosa. Przykład: Inizio a fare sport regolarmente. Zaczynam uprawiać sport regularnie. Drugi czasownik to finire, kończyć. On już się nie łączy z tym samym przyimkiem, tylko z przyimkiem di. Finire di fare qualcosa. Znów, jeśli po tym czasowniku chcemy postawić czasownik bezokoliczniku, potrzebujemy tego przyimka di. Jak w przykładzie finisco di lavorare tardi. Kończę pracować późno. Jeśli natomiast nie potrzebujemy czasownika drugiego, ale rzeczownika, to tam nie będzie żadnego przyimka. Finisco il lavoro alle diciassette. Kończę pracę o siedemnastej. Czasownikiem o zbliżonym znaczeniu jest smettere. To bardziej przestawać niż kończyć, ale również łączy się z przyimkiem di. Smetto di fumare to tak naprawdę przestaję palić, czyli rzucam palenie.
Kolejny czasownik na dziś to andare. Tak naprawdę czasownik andare <laughs> może się łączyć z różnymi przyimkami w zależności od tego, gdzie będziemy jechać. Dziś chciałabym omówić jedną sytuację, taką, w której po czasowniku andare chcemy wstawić czasownik w bezokoliczniku. Powiemy andare a fare qualcosa. Zobaczcie, na przykład iść coś zrobić, tak? Albo żeby coś zrobić. Potrzebujemy przyimka a. Andare a fare qualcosa. Posłuchajcie przykładów. Vado a comprare del pane. Idę kupić chleb. Andiamo a vedere un film al cinema. Idziemy zobaczyć film w kinie. Zobaczcie, że w takich konstrukcjach w języku włoskim potrzebny jest nam przyimek i jest to a. Kolejny czasownik to partire. Partire jest czasownikiem dość szczególnym, oznacza wyjeżdżać i ma swój własny przyimek i jest to per. Powiemy parto per Roma, wyjeżdżam do Rzymu. Partiamo per l'Italia, wyjeżdżamy do Włoch. Jeśli jest to miasto, to pojawi się po prostu przyimek per, per Roma. Jeśli jest to państwo, potrzebujemy również rodzajnika. Powiemy per l'Italia, per la Polonia. Kolejny czasownik to uscire, czyli wychodzić. Z reguły łączy się z przyimkiem da, wychodzić skądś. Esco dal lavoro, wychodzę z pracy. Usciamo dal ristorante, wychodzimy z restauracji. Natomiast jeśli wychodzimy z domu, powiemy uscire di casa. Przykład: non esci di casa oggi, nie wychodzisz dziś z domu. Bardzo często potrzebujemy przyimka, gdy zadajemy sobie pytanie komu, czemu. Czyli przyimek pojawia się tutaj w funkcji celownika. Komu, czemu. Przykład: dare a qualcuno. Dawać komuś. Zobaczcie. Dare qualcosa, dawać coś, a qualcuno, komuś. Po włosku nie mamy przypadków. Taką sytuację rozwiążemy właśnie użyciem przyimka a. Przykład: diamo il regalo a Maria. Dajemy prezent Marii. Jeszcze dwa takie czasowniki. Chiedere a qualcuno. Pytać kogoś. Chiediamo all'insegnante. Zapytajmy nauczyciela. I jeszcze jeden. Scrivere a qualcuno. Pisać do kogoś. Scrivo una lettera ai miei nonni. Piszę list do moich dziadków. Więc ten przyimek a pojawia się tu właśnie w funkcji celownika. Komu, czemu. Tak właśnie należy uczyć się włoskich czasowników. Od razu z przyimkami. A jeśli marzysz o nauce języka włoskiego z wygodnym narzędziem, to polecam Ci mój kurs Włoski Start. Uczysz się gdzie i kiedy chcesz. Zostawiam link w opisie. Dzięki za wspólną naukę. Alla prossima!